Cześć, z tej strony Pan Matematyk. Dziś powiemy sobie, jak rozwiązać zadanie z obliczeń procentowych. Mianowicie w głosowaniu na wójta gminy pan A zdobył czterdzieści cztery procent głosów. Pozostałych trzysta dziewięćdziesiąt dwa głosujących wybrało pana B. Ilu wyborców wzięło udział w tym głosowaniu? Do dzieła. Więc jeżeli wiemy, że na pana A głosowało czterdzieści cztery procent osób, to automatycznie na pana B musiało głosować, no mamy powiedziane pozostałych głosujących, no to jeżeli wszystkich głosujących mamy sto procent, to na pana B głosowało pięćdziesiąt sześć procent wyborców. No i teraz wiemy, że na pana B głosowało trzysta dziewięćdziesiąt dwie osoby. trzysta dziewięćdziesiąt dwie osoby. A my szukamy, ilu było wszystkich wyborców. Wszystkich wyborców to oczywiście szukamy tych stu procent. No i teraz <clears throat> możemy zrobić to na dwa sposoby. Albo zapisujemy sto procent i to x, czyli robimy po prostu proporcją, albo na przykład dzielimy sobie to na pięćdziesiąt sześć i to na pięćdziesiąt sześć, żeby wyszedł jeden procent i wtedy dopiero razy sto. Myślę, że częściej jednak wybieracie, e, te proporcje, więc my też zrobimy proporcjami. Więc teraz mnożymy sobie na krzyż, czyli pięćdziesiąt sześć procent razy x równa się sto procent razy trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Jeżeli po lewej stronie mamy mnożenie, po prawej mnożenie i po lewej mamy procenty, po prawej procenty, to śmiało te procenty możemy skrócić i wychodzi nam pięćdziesiąt sześć iks równa się trzydzieści dziewięć tysięcy dwieście. Dobra, po prostu trzysta dziewięćdziesiąt dwa i te dwa zera, które tutaj w tej setce były. Teraz oczywiście dzielimy sobie na pięćdziesiąt sześć, czyli x jest równy. I teraz tak, w trzystu dziewięćdziesięciu dwóch pięćdziesiąt sześć mieści się siedem razy, bo siedem razy pięćdziesiąt to trzysta pięćdziesiąt i siedem razy sześć to czterdzieści dwa, więc łącznie daje trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Czyli na pewno w trzystu dziewięćdziesięciu dwóch mieściłoby się siedem razy, ale jeszcze mamy te dwa zera, które sobie dopisujemy. I mamy tak naprawdę gotową odpowiedź, bo szukaliśmy x, czyli naszych, y, naszych, y, nasze sto procent, czyli sto procent wyborców, wszystkie osoby, które wzięły udział w głosowaniu. Czyli odpowiedź, ilu wyborców wzięło udział w tym głosowaniu? W tym głosowaniu wzięło udział siedemset osób, czy siedmiuset wyborców. Oczywiście nie zapominamy o tym, ja tą odpowiedź powiedziałem, natomiast pamiętaj o tym, żeby tę odpowiedź zapisać pod zadaniem. Jeżeli Ci się podobało rozwiązanie, dawaj łapkę w górę i oczywiście koniecznie oglądaj kolejne filmiki. Do zobaczenia.